Sponsorem tytularnym jest firma UNI-GAZ. Dowóz butli z gazem Ruda Śląska, kompleksowe rozwiązania dla komfortu i bezpieczeństwa.
Słyszysz, nagraj tego bolida.
Jest limona, empakie. To jest ta z Fame M M A, rozumiesz?
Ty, a tu masz odprysk, ty.
Jest El Trio.
Siema.
Gotowi do walki.
Oczywiście.
Nie zapytam, co to oni zapytam, jak tam, bo potem mnie upominasz.
Siemano. Co?
Wszystko.
Nie upominam cię. Dobra robota robisz.
Szanuj pracę, tak?
Aha.
Szanuj pracę.
Zobacz, zobacz, jak
przyszłych trenerów, tak?
Aha, widzę, że ci przygotowali tu ładnie.
Jak ładnie jest rozstawione wszystko równo.
A co trener miał być trochę później, czy się, się to wzięli do zadania takie?
Co jeszcze raz?
Trener miał być, miał być później, to?
Będzie za chwilkę, na zbiórka. My wcześniej wyjechali dzisiaj. Ważny mecz, trzeba się przygotować, sprawdzić stan murawy, pozycję, gdzie grosz, czy jako trawa, czy dobrze przyjąć.
Aha, to się-
Dwa kontakty, jeden kontakt, wiesz jak?
Jak boisko? Jak boisko?
Okej.
Okay. Ostatni mecz cztery zero, jak to dzisiaj widzisz?
Co ostatni mecz cztery zero?
Przegraliśmy tutaj.
Tu, no ja wtedy żem nie grał niestety. Nie mogłem, ale...
To jest historia, to jest historia.
Ale... No nie, aczkolwiek tamten mecz, my mieliśmy dużo młodych, praktycznie cały skład był młody, bo ani Mazi wtedy nie grał, ani ja nie grałem. I, i, i tak mieli, powiedzmy, do pierwszej bramki było bardzo wyrównane, nie? Aczkolwiek później się posypało, no młodzież też...
No to ale w sumie takie dwa składy były młode.
Ja, ja, dokładnie. Oni też mieli bardzo odmłodzony skład, aczkolwiek oni się tam posiłkują wszystkimi tymi akademiami tutaj wokół, nie? I z Katowic, i, i tutaj z okolic, więc...
W sumie większe miasto, nie? Niż u nas. No.
<laughs> No, no.
Mają, mają popiskać, pozbierać ludzi.
Ja, ja. No, oni też z Tychów, nie? Mają, więc, więc oni zawsze tam jakoś są poratowani, nie? Aczkolwiek, no my mamy też uzdolnionych tych młodych, nie? Tylko brakowało doświadczonych zawodników, którzy są, byli w wojsku, nie?
No, obie drużyny mają po jednym, obie drużyny mają po jednym punkcie w tabeli, no to...
No, ale my są wyżej. Widziałeś tabela.
Także rotacja dzisiaj nastąpiła.
A oni mają mecz mniej. <laughs> No. No.
Dzisiaj trzy punkty.
Dzisiaj trzy punkty, taki jest plan. Dzisiaj musi wyjść.
A co wyjdzie, to boisko zweryfikuje.
No nie, no musi wyjść dzisiaj. Dzisiaj jest nowy trener. Pomogemy mu na pewno, on nam pomoże, ma swoja wizja. Inaczej ustawi na pewno niż, niż trener Mikusz. Miejmy nadzieję, że to wyjdzie, nie?
A jak treningi jak oceniasz?
Jeden trening na razie był z trenerem Zajdlem, no i mega, mega trening. W porządku, nie? Bardzo długo przede wszystkim musiał nas poznać, zobaczyć kto jak gra, na jakiej pozycji. Wszystko praktycznie mieliśmy w trakcie jednego treningu. I stałe fragmenty, gierka, utrzymanie, wszystko, więc myślę, że trener już, już jakieś tam pierwsze zdanie na temat drużyny, jak ustawić mo. Nie?
Jakiś plan mo na te dzisiejszy mecz?
Mo, wydaje mi się, że mo. I zaraz go poznamy z pewnością.
No bo to dzisiaj bez kontuzji.
Ja, bez kontuzji.
I trzy punkty musimy do, do siebie do domu przywieźć w końcu. Kto wygrywa? Dawaj, dawaj, dawaj!
Litry potu zostawione na treningu. Dla tych chłopaków sport to całe życie. Setki wyrzeczeń, miłość do klubu, walka do końca. Pasja do piłki jest w każdym z nas. Muzyka i sport łączy Urania. Ten klub to jedna wielka rodzina związane z Uranią. Piękne ma wspomnienia. Wygrasz czy przegrasz, nie ma to znaczenia. Wierni kibice, tak już od dziecka. Stulecie klubu jest już za nami. Historia się pisze na naszych oczach. Logo dzielnicy to logo Uranii. Jesteśmy dumni, bo tu wychowani. O klubie usłyszy cała Polska.
Gramy, Lando, gramy!
tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden za tą drużynę. Dziś jestem pewien zasady, braterstwo, szacunek, podstawa. Kto wygra mecz? Słyszysz ten doping, już jesteś gotowy. Musisz być pewny zawsze za swoich. Razem jest pewnie życie czy piłka. Rozejrzyj się wokół, sam meczu nie wygrasz. Czasem jest ciężko, ty musisz to wytrwać. Życie to walka, ty musisz ją wygrać. Konsekwentnie, prosto do celu. Pamiętaj mordo, sport to podstawa. Nieważne jaki, dawaj na trening. Najwyższy czas w życiu coś zmienić. Urania, Urania, to klub sportowy. Trzeba pomagać tylko za swoich.
Daj idzie, daj idzie, daj mu!
Franciszek Ebert.
Powrót! Powrót!
Sędzia główny pan Wojciech Wróbel zakończył spotkanie piłkarskie Mistrzostw Klasy Okręgowej. Unia Kosztowy Urania Ruda Śląska jeden jeden.